No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Oto są, kochani, nowe GeForce'y. Oficjalnie zapowiedziano start generacji ADA Lovelace, czyli RTX 4090, a także dwóch RTX-ów 4080 w wersji 12 i 16 GB. Potężna 4090 korzysta z układu AD102 z liczbą 16 384 jednostek CUDA. Bazuje ona na 384-bitowej magistrali pamięci o przepustowości bliskiej 1 terabajta na sekundę. Jakby tego było mało, tej pamięci mamy 24 GB, dokładnie GDDR6X, a TDP domyślne wynosi 450 W. Maksymalne nawet 660 W, czyli te przecieki mówiące o bardzo wysokim TDP, można powiedzieć, że w jakiś sposób się sprawdziły, bo prawdopodobnie ujrzymy po prostu takie wersje niereferencyjne z tak wysokim TDP, oczywiście konfigurowalnym. Z kolei 16-gigabajtowa wersja RTX 4080 to produkt na układzie AD103 z liczbą 76 bloków SM, 9726 jednostek CUDA, 256-bitową magistralą pamięci, która osiąga przepustowość rzędu 736 GB na sekundę. Do tego mamy TDP domyślne w wysokości 320 W i konfigurowalne nawet do poziomu 516 W. 12-gigabajtowa 4080 to tak naprawdę 4070 w przebraniu. No, Nvidia postanowiła nie wypuszczać modeli Ti, TI,
Tie.
TI. TI.
jak zwał, tak zwał. Także nie wprowadzać 4070. O tych powodach porozmawiamy sobie dosłownie za chwilę. Natomiast mamy taką po prostu wersję 12-gigabajtową, która jednak w żaden sposób nie przypomina 4080 16-gigabajtowej. Zresztą spójrzcie na same liczby. 7680 jednostek CUDA, 192-bitowa szyna pamięci, TDP 285W, konfigurowalne do 366 W. Zupełnie inny produkt niż RTX 4080 16-gigabajtowy. To trzeba skomentować, ale na razie szczegóły, a potem przejdziemy sobie do ogólników. Rzecz jasna, możemy długo pochylać się nad takimi technikami graficznymi jak DLSS3, jak nowe wykonanie ray tracingu, jak w końcu kwestia wydajności nowych RTX-ów 4000, do czego za chwilę oczywiście dojdę. Ale tematem numer jeden od wczoraj jest oczywiście wycena nowych RTX-ów 4000. I o ile do ceny 4090 nie możemy się przyczepić, bo zawsze ta karta z końcówką 90 była droga, jak chociażby 3090 w okolicach 1500 dolarów, tak w przypadku 4080 mówimy o szokującej wręcz wycenie i dlatego Technologiczny Twitter, dlatego też technologiczny internet od wczoraj kipi po prostu ze złości, jak te karty zostały wycenione. Możemy wszystko zrzucać na inflację, na to, jak wygląda relacja złotówki do dolara. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy na dzisiejszą cenę 3080, na to, jak wyglądało jej MSRP, no to coś jest nie tak. Ponad 7000 zł za następcę 3080 jest tutaj coś nie halo. Płacimy dwa razy więcej korelacji MSRP do MSRP. Pomijam już fakt wprowadzenia 12-gigabajtowej wersji 4080, która absolutnie w żadnym momencie nie powinna być tak nazywana, bo to jest po prostu zupełnie inna karta. NVIDIA maskuje pewne zjawiska rynkowe i prawdopodobnie nie chce dopuścić do zbyt długiego zalegania na półkach sklepowych, na przykład 3070, właśnie 3080, bo być może w dostępie do 4070 po prostu osoby wybierałyby tę kartę, a niekoniecznie starsze generacje, czyli Ampere. Pomijam już fakt, że po prostu ta cena 4070 musiałaby być niższa, nie mogłaby stać na poziomie 5000 zł. No ale skoro tą pełną 4080 wycenia się na ponad 7000 zł, no to moi mili, NVIDIA przesuwa segmenty cenowe, rynkowe, jak jeszcze nigdy w historii tego nie widzieliśmy. Dokonuje się przełom i niestety, ale niedobry dla klienteli. W podsumowaniu odniosę się jeszcze do pewnych trendów rynkowych, do tego, o czym mówiłem w poprzednich miesiącach. Między innymi jakby potwierdzę to, że komputery tylko będą drożeć. Kwestia wydajności jest równie bardzo ciekawa, no bo nasz kochany Jensen mówi o dwukrotnej, czy nawet czterokrotnej poprawie osiągów względem Ampere. Tak, RTX 4090 miałby być nawet czterokrotnie wydajniejszy od 3090 Ti. Brzmi pięknie, tak? No właśnie, ale jak to wszystko bywa na tych prezentacjach, złudne, mylące, wprowadzające nawet w błąd. No właśnie, bo po spojrzeniu na ten piękny wykres, który pokazuje gry dwóch generacji, czyli tej obecnej i tej przyszłej, z wszelkimi wodotryskami RTX-ów, okazuje się, że w grach obecnych ten przyrost wydajności na RTX 4090 ma sięgać średnio 55% i zostało to już przedstawione w pewnych wyliczeniach, czy też może nie symulacjach, ale zabawach właśnie z wykresami. Okej, włączając ray tracing w nowej formule, włączając DLSS, który jest też dostępny tylko w tej trzeciej generacji dla kart serii 4000, ten wzrost może sięgać 2, 3, 4 razy.
No ale w przypadku dzisiejszych gier może on być dużo mniejszy niż wszyscy sądzą, także spokojnie, spokojnie. Nie ruszajcie z wyprzedażą Ampere, bo może się okazać, że w standardowej rasteryzacji ten przyrost będzie dużo niższy niż wszyscy sądzą. NVIDIA pozostaje orędownikiem RT. To nie jest żadne zaskoczenie. Od lat widzimy rozwój techniki śledzenia promieni i tak też będzie to się odbywało w przypadku ADA Lovelace. Trzecia generacja ray tracingu została mocno przeprojektowana w celu osiągnięcia dwukrotnie wyższej przepustowości w zakresie obliczeń przecięcia promienia z trójkątem. W rdzeniach znajdziemy ogólnie dwie nowe jednostki obliczeniowe, to są siatki DMM, a także silnik Opacity Micromap. Pierwszy z nich odpowiada za szybsze tworzenie struktury BVH RT, a drugi zajmuje się kodowaniem danych z wyprzedzeniem, zanim te trafią do świata gry. Pytanie tylko jest jedno. Dlaczego NVIDIA promuje RT dwuletnim Cyberpunkiem albo odświeża 15-letniego Portala? <laughs> Może to jest dla niektórych fajne, ale moim zdaniem to pokazuje tylko słabość gier AAA i to, w jaki sposób próbuje się wykrzesać sentymenty i coś jeszcze ze starych gier. Dajmy sobie z tym spokój, zaprezentujmy coś nowego. Przyznam, pięknie wyglądała prezentacja DLSS. Standard, który jest standardem zamkniętym, stanie się jeszcze bardziej niedostępny, ponieważ ADA Lovelace mają wykorzystywać tensory czwartej generacji w obliczeniach dla DLSS numer 3, czyli innymi słowy nie uruchomimy tej wersji DLSS na kartach serii Ampere. No cóż, tak to wygląda.
Małe wyjaśnienie, przede wszystkim DLSS3 zacznie generować zupełnie nowe klatki przez akcelerator Optical Flow. Jego zadaniem będzie przekazywanie danych o ruchu pikseli kolejnych klatek do sieci neuronowej w celu wygenerowania klatek końcowych. Dość istotną informacją jest ta, która mówi o sporym odciążeniu procesora. To wynika, że obliczenia klatki poprzedzającej i obecnej będą wykonywane poza potokiem graficznym, wyraźnie zwiększając tym samym wydajność.
I tak jak w przypadku ray tracingu mamy znów przykład Cyberpunka, że to właśnie tam trafi DLSS3. Była także zapowiedź Wiedźmina z RT. Także jakby już jest to oficjalnie zapowiedziane, także 35 innych tytułów i aplikacji, czy nawet ponad taką liczbę zapowiedziała NVIDIA. Mamy również inne informacje, które ucieszą streamerów o podwójnym encoderze NVENC, a także o kodowaniu AV1, które będzie dostępne serią ADA Lovelace, czy też będzie obsługiwane sprzętowo. To na pewno dobra informacja z punktu widzenia prowadzenia streamów, które z jednej strony podniosą jakość streamu, a także dzięki temu będziemy mieć większą liczbę klatek, ponieważ odciąży to obliczenia związane z prowadzeniem streamingu, z kodowaniem i z enkodowaniem. Przyznam się Wam, że dzisiejszej nocy za długo nie pospałem, ponieważ cały czas myślałem o tym, co zaprezentowała NVIDIA, a także wczytywałem się w głosy ludu, zarówno tego polskiego, jak i zagranicznego, i byłem wręcz przerażony, jak wiele komentarzy tyczy się cen, a także, uwaga, tego przebranego modelu 4070. Przerażony, ale z drugiej strony w pełni się z Wami zgadzam, bo to, co pokazała NVIDIA, to jest nie żaden gest w stosunku do klientów ADA LOVELACE, ale wręcz bym powiedział ten palec, którego nie chcę pokazywać. Możemy mówić o wydajności, możemy mówić o nowych technikach graficznych, o DLSS3, który z pewnością w jakiś sposób zrewolucjonizuje scenę gier komputerowych, który będzie tym game changerem dla serii ADA LOVELACE. Możemy mówić o ray tracingu, możemy mówić o kodeku AV1, o wielu jeszcze innych rzeczach, które zostały pokazane na konferencji. Natomiast no jednak ta cena 4080 bardzo mocno wpływa na rynek. Spodziewałem się szczerze, że w obliczu problemów rynku pecetowego NVIDIA uśmiechnie się do klienteli. Ja nie mówię, żeby sprzedawać coś po kosztach, ale jednak, żeby dać sensowną wycenę nowych kart, bo w przypadku 4090 udało się to zrobić. Mimo że jest to ogromny chip, mimo że jest to zaawansowany układ, udało się zrobić. W przypadku 4080 i 4070 12-gigabajtowej niestety nie. I to znowu pokazuje, że rynek płynie w kierunku entuzjastów, że tak naprawdę ta cała reszta, która nie ma na zakup komputera 7, 8 tysięcy złotych, 10 tysięcy złotych, a dajcie sobie spokój. To też pokazuje, że na stanach magazynowych jest cały czas sporo amper, no bo gdyby wprowadzono właśnie 4070, to po prostu ta sprzedaż tych wyższych amperów 3080, 3090 by klęknęła, a tak po prostu trzeba je utrzymywać przy życiu, dopóki jeszcze one są w sklepach. Także ja jestem, prawdę mówiąc, zdegustowany, może nie totalnie rozczarowany, bo nie chcę też zabierać takiego, może inaczej, nie chcę przedstawiać takiego jednego stanowiska, by potem to wszystko odkręcać w czasie premiery czy w momencie testów, bo być może te wskaźniki ceny do wydajności bardzo mocno się zmienią. Nie wiem, nagle coś NVIDIA strzeli do głowy, że jednak trzeba to inaczej wycenić <laughs> przed premierą, na to oczywiście każdy z nas by liczył. Natomiast ceny są faktycznie rozczarowaniem. A co do wydajności, to o tym sobie porozmawiamy, tak samo jak o technikach graficznych. Myślę, że ten temat będzie wałkowany przez październik, listopad i jeszcze wiele, wiele kolejnych miesięcy. Cóż, trzymajcie się, mówi Lipton, dajcie znać, jak wy na to się zapatrujecie, bo z pewnością będą inne głosy niż mój. To jest tylko moja opinia. Myślę, że mam do niej prawo, patrząc na to, ile siedzę w tym biznesie, ale też z wielką chęcią porozmawiam z wami w komentarzach. Także podzielcie się swoimi opiniami, czekam na to, w końcu czekaliśmy na to, aby ten sezon ogórkowy się skończył i czas na konkrety. Także trzymajcie się, mówił Lipton i papa, a NVIDIA na razie dajemy żółtą kartkę, oby nie czerwoną.